Witajcie kochani, kolejne urządzenie, o którym dzisiaj Wam opowiem, to takie jajeczko od marki INFACE. I muszę Wam powiedzieć, że wydawało mi się na samym początku, że jest to podróbka tego kultowego jajeczka U F O, które bardzo fajnie działa właśnie poprzez wtłaczanie różnego rodzaju produktów i masek właśnie w naszą skórę poprzez różnego rodzaju światła. No i muszę Wam powiedzieć, że hmm, takie moje zdanie o w ogóle o produktach INFACE jest dość dobre i sama wychodzę z założenia, że za wiele rzeczy nie warto przepłacać i są też rzeczy, które działają bardzo, ale to bardzo dobrze właśnie na naszą cerę, pomagają jej wyglądać ładniej i ja trochę tych rzeczy już, powiem Wam, w życiu przetestowałam, ale jeżeli chodzi o to jajeczko, to chyba to jest pierwsze moje w życiu rozczarowanie, jeżeli chodzi właśnie o produkty marki INFACE, ponieważ jest to urządzenie, które ma robić po prostu wszystko i według właśnie producenta ma zarówno pięknie oczyszczać skórę, jonizować ją, wtłaczać w nią różnego rodzaju kremy, sera, można używać to urządzenie z maseczką, można używać bez maseczki. No powiem Wam, że trochę tych zastosowań tutaj dla mnie jest za dużo i też sama zauważyłam, że to urządzenie nie działa tak, jak ja bym sama chciała. Czyli na samym początku, jak odpalimy sobie to urządzenie, to jest taka pierwsza opcja, y, którą jest demakijaż. Wtedy to urządzenie y, nam się podgrzewa do czterdziestu dwóch stopni i wraz z jonami dodatnimi ma nam usuwać y, makijaż, zanieczyszczenia, wszystko tak naprawdę z twarzy. No powiem Wam, że tutaj nie ma żadnych wypustek, to nam nie czyści twarzy właśnie w tych wszystkich miejscach takich newralgicznych, to nam nie powoduje, że ta buzia jest taka oczyszczona. Ja rozumiem po tych płaskich miejscach, że dobrze, pojeździmy sobie tym ciepłem i to nam podgrzeje trochę ten nasz balsam do oczyszczania, jakąś piankę i faktycznie te wszystkie takie miejsca bardzo proste jak najbardziej oczyścimy. No ale co z tymi wszystkimi zakamarkami? No wiecie, takim jajeczkiem tutaj nie dojedziecie w te zakamarki. Więc dla mnie niestety pod względem demakijażu ten produkt okazał się kompletnym fiaskiem i sama czułam się po prostu po nim, jakby ta moja skóra nie była doczyszczona i nie czułam się jakoś super.
Więc muszę Wam powiedzieć, że dla mnie pod względem demakijażu kompletnie to urządzenie się nie sprawdziło, nie jestem z niego zadowolona i sama też zauważyłam, że po prostu no jakby no nie, to, to urządzenie po prostu nam nie dojedzie w jakieś newralgiczne miejsca, tutaj koło nosa, koło oczu, no jakby ja też nie widzę tego, żeby ono miało jakoś fajnie szorować. No dobrze, jest ta e, temperatura, to czterdzieści dwa stopnie, e, jest ta kwestia tych jonów dodatnich, no ale powiem Wam, że jakoś tak średnio w to wierzę. Kolejna funkcja, która jest w tym urządzeniu, to jest ta funkcja numer dwa, czyli naciskamy sobie dwa razy na to nasze urządzenie i wtedy pojawiają nam się również te wibracje, również podgrzewanie do czterdziestu dwóch stopni, no i wtedy pojawiają nam się już jony ujemne. I właśnie ten tryb numer dwa to jest taki tryb, który ma nam nawilżać skórę, bardzo mocno ją odżywiać, no i przede wszystkim właśnie te jony ujemne mają nam wtłaczać różnego rodzaju e, właśnie nasze kremy i podgrzewać. I tutaj jak najbardziej wydaje mi się, że to urządzenie w miarę się sprawdza i em, nie widzę tutaj jakiegoś większego mankamentu czy problemu, po prostu no ta twarz jest bardziej miękka, no bo to jest normalne, że w momencie, kiedy podgrzejemy troszeczkę nasze włókna kolagenowe, one się stymulują do produkcji, łatwiej też pod wpływem ciepła wchłaniają się różnego rodzaju kosmetyki do naszej twarzy. Więc tak, tutaj jak najbardziej mogę Wam powiedzieć, że nie mam zastrzeżeń, nie zauważyłam jakichś spektakularnych efektów, no ale też zastrzeżeń mieć nie mogę. Jeżeli chodzi o tą trzecią funkcję tego urządzenia, jest to taka funkcja, która, która ma nam pomóc regenerować naszą skórę. Wtedy używany jest taki przyjemny chłód, jest oczywiście ta jonizacja ujemna, czyli ta sonoforeza, no i do tego mamy światło niebieskie, które ma nam pomóc regenerować tą skórę i wtłaczać te środki aktywne. No i tutaj muszę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o porównanie Foreo U F O, plus do tego to, no to wydaje mi się, że U F O działa o wiele mocniej, o wiele lepiej, fajniej tą skórę podgrzewa i lepiej działa. Jakby no różnica między tym a U F O jest bardzo, bardzo duża, cenowa oczywiście, no i też przede wszystkim jeżeli chodzi o jakość wykonania, jeżeli chodzi o jakość ym, tego działania, ja jestem o wiele bardziej zadowolona z U F O, sama go stosuję od prawie chyba trzech lat i miałam U F O jeden i U F O dwa i wydaje mi się, że o wiele fajniej wtłacza nam te składniki aktywne niż ten produkt. No i słuchajcie, i w ogóle jeszcze tak te wszystkie koreańskie czy tam chińskie blogerki, które to reklamują, opowiadają o tym, że jeszcze można sobie tutaj włożyć maseczkę różnego typu i jeździć tym trzecim elementem właśnie w sensie na tym trzecim programie właśnie tą maseczką, która jest taka mniejsza, albo na dużą maskę w płachcie sobie położyć i po prostu jeździć nadal tym urządzeniem z tymi jonami em, ujemnymi, z tym chłodzeniem, no i oczywiście z tą lampą niebieską L E D. No i ja Wam powiem, że no ja jakoś tak efektu nie zauważyłam, o wiele fajniej u mnie się sprawdziło U F O i chyba właśnie to jest jedyny taki produkt, na którym troszeczkę się zawiodłam, jeżeli chodzi właśnie o markę InFace. Jeżeli oni by wcale nie mówili o tym oczyszczaniu i o tych jonach dodatnich i o tym, że można wykonywać demakijaż z tym urządzeniem, to jak najbardziej wydaje mi się, że faktycznie trochę to urządzenie działa i te jony ujemne tutaj działają, ta sonoforeza i to światło na pewno nie tak mocno jak przy U F O, ale faktycznie muszę przyznać, że to by super działało i te dwie funkcje są całkiem niezłe. Ale to, że jeszcze producent mówi, że tak, jeszcze oczyszczaj tę twarz, jeszcze e, masz głębokie oczyszczenie i tak dalej, no mnie nie do końca to pasuje, bo po prostu sama widzę, że moja buzia, która jest gładka i delikatna i praktycznie nie mam wyprysków, jest średnio oczyszczona, a co dopiero na przykład em, skóra, która ma wypryski, ma zaskórniki, ma dużą ilość wągrów, no nie wydaje mi się, żeby to super jakoś oczyszczało. Tak więc e, moja opinia o tym urządzeniu jest szczerze mówiąc taka średnia, no daję takie trzy na pięć, może dwa i pół na pięć, no bo faktycznie ta druga i trzecia opcja korzystania z tego urządzenia nie są najgorsze i faktycznie jeżeli kogoś nie stać na Foreo U F O, które no niestety trochę kosztuje, to jest to fajne do podgrzewania skóry i do wtłaczania właśnie poprzez jony ujemne właśnie tych różnego rodzaju składników aktywnych. Ale wydaje mi się, że o wiele fajniej jednak będzie ym, na przykład wychodzić masaż tym urządzeniem, czyli tym peelingiem kawitacyjnym, o którym już Wam mówiłam, i wydaje mi się, że tutaj jak najbardziej te jony ujemne są, jest ten E M S Pulse, który bardzo fajnie działa i nie trzeba mieć tego kolejnego urządzenia, żeby po prostu tą buzię odżywić, więc jak najbardziej to uwielbiam i jestem nim zachwycona. No a tutaj mam bardzo takie mieszane opinie, natomiast myślę, że jeżeli chcecie przetestować, chcecie spróbować na własnej skórze, to warto, no bo po prostu wtedy same będziecie wiedziały, czy się u Was sprawdziło, czy nie. No u mnie niestety jakiegoś szału nie widzę, może dlatego też przez to, że mam porównanie po prostu z U F O jeden i U F O dwa, które po prostu uwielbiam i sprawdzają się u mnie rewelacyjnie.
I co Wam jeszcze mogę powiedzieć, to to, że U F O pomogło mi też sobie trochę poradzić tutaj z tym drugim podbródkiem, bo ono też fajnie podgrzewa tą tkankę i ten kolagen em, zachęca do produkcji, więc e, u mnie na przykład U F O się bardzo fajnie sprawdziło. Natomiast tak jak mówię, co do tego urządzenia mam mieszane odczucia, nie jestem w stanie być e, w stu procentach, wiecie, taka wow, zachwycona i tak dalej. Wydaje mi się, że jak na swoją cenę i na to, że nie oczekujemy od tego urządzenia jakby bardzo dużo, to jest ono w porządku i te dwie opcje są całkiem przyjemne. Natomiast to oczyszczanie to dla mnie jakaś porażka. Mam nadzieję, że dość interesująco Wam o nim opowiedziałam i że Wam ten filmik się podobał. Mam nadzieję, że tak, bo, bo ja jestem przeziębiona i po prostu znalazłam sobie pomysł na wieczór, że opowiem Wam o wszystkich urządzeniach, jakie posiadam w domu i które lubię i się u mnie sprawdzają. Więc kochani, dziękuję Wam za uwagę, mam nadzieję, że Wam się ten film podobał i że trochę Wam opowiedziałam właśnie o tym urządzeniu INFACE, jajeczku. Nie wiem, jak je inaczej nazwać, bo nie ma ono jakiejś specyficznej, ojej, wypięłoby mi się, specyficznej nazwy właśnie na stronie producenta, czyli INFACE. To jest jedyne urządzenie z marki INFACE, które przychodzi w takim woreczku. To też Wam muszę powiedzieć. I ono nie ma tego U S B C, tylko ma taką okrągłą wejściówkę, więc kolejna ładowarka. I to też mi się nie podoba tutaj, że to urządzenie jest na taką ładowarkę, tamto jest na płaską ładowarkę, no to, to jest akurat tutaj niefajne. Wolałabym, żeby wszystkie ładowarki były takie same, no bo wiecie po prostu ile możemy trzymać tych ładowarek w łazience. Ja już mam po prostu dosyć, mam od szczoteczki, od szczoteczki do zębów, od szczoteczki do twarzy, od masażera pod oczy. No powiem Wam, że tych urządzeń po prostu jest pełno i dlatego na przykład podoba mi się też Foreo, bo ona ma do wszystkich urządzeń tą samą wtyczkę, więc mega wygoda, bo mamy tak naprawdę jedną ładowarkę i nie musimy się przejmować tym, którą podłączymy, bo każda działa tak samo i nie szukamy wśród dziesięciu różnych kabli. Więc to jeszcze tak tylko na pożegnanie Wam powiem. No i dziękuję Wam za uwagę. Dawajcie znać, czy macie to urządzenie, co o nim myślicie. Ja jestem bardzo ciekawa Waszych opinii. No i dziękuję Wam za uwagę dzisiaj. Mam nadzieję, że zobaczycie kolejne moje filmy. Buziaki, pa!